Dziś w programie odwiedzimy remontowane mieszkanie, zajrzymy do salonu z wyposażeniem łazienek i sprawdzimy, jaką armaturę łazienkową i kuchenną proponują nam producenci. Pokażemy także drewniane schody i powiemy wszystko, co warto o nich wiedzieć. Odwiedzamy dziś młode małżeństwo, panią Edytę i pana Krzysztofa. Od rodziców otrzymali prezent ślubny, o jakim może pomarzyć wielu nowożeńców. Mieszkanie. Dziś nie ma już śladu po aranżacji mieszkania przez poprzednich właścicieli. Tapet na ścianach, drewnianej boazerii w przedpokoju i wykładziny P C V na podłodze.
Po naradzie z Krzysztofem uznaliśmy, że musimy zrobić generalny remont.
I po naradzie z zaprzyjaźnionym architektem, właśnie ten zaprzyjaźniony architekt podpowiedział nam na przykład, że w przypadku tutaj tego pomieszczenia zrezygnować z toalety, która tu kiedyś była, na rzecz zabudowy szafy, garderoby. I następnie tutaj też delikatnie przerobiliśmy tą ścianę, w ogóle rezygnując z jakichkolwiek drzwi, ponieważ uważam, że drzwi tutaj w tym miejscu trochę by kolidowały z, z ciągiem komunikacyjnym. Dlatego jest z takim łukiem zrobione.
Duża kuchnia to efekt wyburzenia ścianki działowej pomiędzy małym pokojem a dawną kuchnią. Z płyty gipsowo-kartonowej zrobiona została półka, której przedłużenie stworzyło fragment podwieszonego, w przyszłości także podświetlonego sufitu. To nie jedyne zmiany.
Ten budynek ma osiemnaście lat i to, co zmieniliśmy, to przede wszystkim stolarka. No, zmieniliśmy, zamieniliśmy drewniane stare okna na plastikowe. No i ociepliliśmy i z zewnątrz, i z wewnątrz. Wymieniliśmy również grzejniki, zamieniliśmy, yy, zamieniliśmy je na grzejniki stalowe. Yy, <laughs> tak.
Panelowe.
Yy, stare poszły do lamusa. Yy, no i przede wszystkim no, dzięki tym rozwiązaniom jest zdecydowanie cieplej.
I bardziej estetycznie. Niebawem pojawią się tu urządzenia kuchenne i pralka, na którą w nowej łazience zabrakło miejsca. Glazura i terakota ładnie komponują się z ciepłą barwą ścian.
W niedługim czasie czeka nas jeszcze instalacja mebli, które zamówiliśmy u stolarza. Meble będą wykonane z płyty M D F. Tutaj w tym miejscu, tylko około półtora metra w to w głąb pomieszczenia będzie się rozciągał barek, czyli sympatyczna część dla, dla nas i dla naszych znajomych. Tutaj w takich punktach kwadratowych, zarówno jak i w kuchni oraz w przedpokoju, będą takie oprawy LEDowe, oświetleniowe. Jeszcze akurat ich nie dostałem, ale mam nadzieję, że Bartek, którego serdecznie pozdrawiam, w końcu mnie dostarczy. Także tutaj będzie też punkt świetlny.
W trzech pokojach fachowiec wyrównał powierzchnię ścian i pomalował je farbą w słonecznych kolorach. Z płyty gipsowo-kartonowej zrobił praktyczne półki, a na podłodze ułożył panele. Jedynie w pokoju dziennym pozostawiono dawny parkiet.
Jest to parkiet jesionowy. No, pan to wycyklinował, odświeżył ją i jest troszeczkę przekurzona, ale naprawdę piękna. I w ciemny właśnie pochmurny dzionek no, rozświetla to pomieszczenie.
A jeżeli chodzi o górną część pomieszczenia, to tak jak w przypadku poprzednich pomieszczeń, te nieszczęsne łączenia tych płyt, starałem się tutaj właśnie coś wymyślić, żeby to zamaskować i tak jak widać, również są wnęki zrobione, również będą LEDy, będą podświetlały ten cały sufit. Oczywiście będą też punkty na żyrandol, po bokach dwa kinkiety i korzystając z okazji namawiam wszystkich telewidzów na korzystanie i przestawianie się na świetlówki energooszczędne, co wpłynie korzystnie na nasze środowisko, jak i zarówno na nasze kieszenie.
W niewielkiej łazience połączonej z toaletą znajdą się sedes, umywalka i wanna z hydromasażem. Podczas gdy właściciele oglądają efekt solidnej pracy pana Tomka, on w tym czasie czyści świeżo ułożoną glazurę. Na koniec wizyty dzieli się z nami refleksją na temat kompleksowego remontu, jaki przeprowadził w tym mieszkaniu.
Co do mojej pracy tutaj, jestem, jestem zadowolony. Prace przechodziły planowo. W związku, że właścicielami jest młode małżeństwo w bardzo podobnym wieku do mnie, nasza współpraca się układała bardzo pozytywnie i mam nadzieję, że będą też oni zadowoleni z moich usług.
Odwiedzamy dziś salon z wyposażeniem łazienek. Sprawdzimy, jaką armaturę łazienkową i kuchenną warto kupić.
Czas baterii dwuchwytowych w naszych domach dobiega już końca. Od lat dziewięćdziesiątych producenci proponują baterie jednouchwytowe, baterie mieszaczowe. Baterie te dzielimy na baterie łazienkowe i baterie kuchenne. Wśród baterii kuchennych możemy wyróżnić baterie jednouchwytowe z wysoką wylewką, z wylewką tradycyjną, nieco niższą, baterie dwuchwytowe z jeszcze wyższymi wylewkami jako baterie designerskie projektowane przez najbardziej znanych designerów na świecie. Baterie kuchenne mogą mieć wygodną, wysoką wylewkę. Wygodna, wysoka wylewka daje nam taką korzyść, że łatwo nam napełnić czajnik z wodą i nalać wody do garnka przy pracach kuchennych. Bateria może mieć wyciąganą wylewkę, tak jak ta tutaj bateria. To jest bardzo wygodne właśnie do, choćby do przepłukania zlewozmywaka w kuchni, czy, czy ewentualnie napełnienia jakiegoś innego naczynia.
W praktyce wyciągana wylewka baterii pozwala napełnić garnek wodą bez przenoszenia go z płyty kuchenki. Jednym uchwytem reguluje się temperaturę i wielkość strumienia. Umieszczony w wylewce perlator zapobiega rozpryskiwaniu się wody, co ułatwia zachowanie porządku w obrębie zlewozmywaka.
Innym przykładem baterii kuchennej może być bateria, zestaw baterii kuchennych, który składa się z baterii dwuchwytowej z wysoką wylewką, wygodną do napełniania czajnika i, i garnka, jak również z baterii bezdotykowej, która służy do szybkiego umycia rąk w kuchni bez dotykania baterii.
Fotokomórka reaguje na dłonie użytkownika i uruchamia strumień wody.
Wśród baterii łazienkowych wyróżniamy baterie umywalkowe, stojące na umywalce, baterie natryskowe i baterie wannowo-natryskowe. Wśród baterii wannowo-natryskowych i natryskowych możemy wyróżnić baterie mieszaczowe, tradycyjne, bądź baterie termostatyczne. Baterie takie są bardzo bezpieczne w trakcie używania, gdyż zaopatrzone są w termostat. Termostat możemy blokować na temperaturze trzydzieści osiem stopni. Jest to temperatura optymalna do kąpieli dla większości ludzi na świecie. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje temperatury y, y, niższej niż trzydzieści osiem stopni, możemy bardzo łatwo tą temperaturę obniżyć tym pokrętłem. Jeżeli dla kogoś ta temperatura będzie za niska, możemy wcisnąć tą blokadę i podnieść temperaturę do oczekiwanej, pożądanej do kąpieli. Dodatkowo bateria taka zaopatrzona jest jeszcze w ekoblokadę, która powoduje, że otwieramy baterię do pierwszego stopnia wypływu, ustawiając strumień o niższym wypływie, wciskając ekoblokadę ustawiamy maksymalny wypływ.
Choć koszt baterii termostatycznych jest wyższy niż baterii dwu- czy jednouchwytowych, to baterie te pozwalają zużyć o połowę mniej wody, co nie jest bez znaczenia dla domowego budżetu. Koszt zakupu baterii termostatycznej zwraca się w ciągu kilkunastu miesięcy. Zestawy natryskowe zaopatrzone są w trwałe i niebrudzące się węże oraz mydelniczki z ociekaczem i, co najważniejsze, mogą być jedno- lub wielostrumieniowe.
W tym zestawie natryskowym, tak jak tutaj widać, słuchawka może być wielostrumieniowa. Regulujemy tą słuchawkę poprzez przekręcenie sitka w ten sposób dłońmi. Możemy ustawić jeden z pięciu strumieni, które może oferować nam ta słuchawka.
Z myślą o dzieciach biorących prysznic w tym zestawie zamontowano specjalny uchwyt, umożliwiający bez wysiłku opuszczenie rączki natryskowej na odpowiednią wysokość. Kolejna propozycja do łazienek to baterie trójotworowe, montowane na rancie wanny. Doskonale radzą sobie z nimi najmłodsi użytkownicy, samodzielnie przygotowujący wieczorną kąpiel. Za pomocą jednego uchwytu ustawia się odpowiednią temperaturę wody i wielkości strumienia. Wyciąga